Cześć, cześć, tutaj dwóch takich jak my, ja jestem Filip, a ze mną jest...
Daniel?
Tak, cześć. I jak dzisiaj widzicie, no są kamerki, są kamerki, upragnione kamerki, czy ktoś chciał, czy nie chciał, ma. <laughs> Więc bardzo mi przykro.
Tak.
No a dzisiaj, jak co drugi wtorek, standardowo gramy w losową gierę. Dzisiaj wypadło na Human Fall Flat, jeżeli dobrze pamiętam.
Tak, zgadza się.
O, patrz.
O.
You've just grabbed an instructional aid.
Tak, ja teraz muszę unikać takich...
Hold it tight. Great. Whenever you're lost or otherwise in despair, look around for such remotes. Once activated, they'll provide instructions ranging from not very helpful to totally useless.
<gasps> O nie.
Okej. O.
I od nowa... <laughs> O nie. Nie, inter...
<laughs>
nie interesuje mnie to jednak.
Dobra.
They will run into every door they encounter.
Ale trzeba ich szukać.
Ja kiedyś... Mhm. Ja kiedyś y, oglądałem tą grę, ale to tak tylko chwilkę.
They will push every button they see.
Ty widzę, ogarnięty jesteś, ty.
No bo tu trzeba tylko dziewiczym otwierać.
<laughs> Y, kiedyś oglądałem tą gierkę, ale to tyle i za bardzo nie wiem, co się dzieje. Swoją drogą...
They will reach high and bend low to achieve their goals
Daniel, podoba mi się to, jak sobie radzisz. Powiedz, kim ty jesteś?
A.
<laughs> Ty tak się ubrałeś.
Januszem na plaży.
O, ty się tak żeś odstawił. Ja byłem przy...
Tak, ogarnąłem.
Czemu tutaj? Co w tym trudnego? Wcisnąć dwa przyciski. Czekaj. E. Okej, a drugi?
and grab opportunities with both of their hands.
No ej. Aha, bo jak... Dobra. No, <laughs> no i co ty robisz? Eee!
But they can't fly and never will.
Chciałem za tobą. O!
My tu spadamy.
Faktycznie.
Okej.
Aha, i to tak się przechodzi z mapy na mapę, tak?
Chyba tak.
O, ty skakać można. Jakim szybkim się jest wtedy. Myślisz, że trzeba po ciuchcioku?
No. No chyba tak, nie widzę tutaj. Ty, a ty, tu śmietnik jest.
A co?
Poczekaj.
No, patrz. Nie, no ten, co przeszedł tą grę nas, kurczę, kiedyś i teraz się popisuje.
A.
Chodź, Philips.
Nie grałem w nią.
O, to teraz pewnie jeszcze trzeba ciągnąć, co? O. Grałeś jak nic.
Nie, no to po prostu teraz to łatwe zagadki są.
Mhm. Chcesz, Daniel, coś powiedzieć widzom?
Rzepka. No.
A co chcesz im powiedzieć? <laughs> Cześć, no i fajnie.
Cześć. Co tu się dzieje? Dobra, poczekaj. Oła, oła. Nie ciągnij mnie tak.
No. No to trzeba w tą, a później tam to trzeba wypchnąć. Dobrze, da, jeszcze trochę musisz. Jeszcze musisz.
A tu mogę się wspinać? O, mogę.
Jak ty to zrobiłeś?
Musisz y, rękami i tak do dołu myszkę.
Do dołu myszkę? O, faktycznie.
O.
Ech. Ten przestawił trochę wagon i sobie poszedł. Hmm.
Chyba ten trzeba trochę podciągnąć.
A myślisz, że można tak go złapać i...
Czy da radę wskoczyć?
Aha. No to jesteś kurde niezły parkurowiec.
O ty, udało mi się.
To ja też tak chcę. E! Oj.
O, no i teraz drugą rękę popraw do, do, do góry, żeby się złapać.
Pyk.
No i teraz tak myszką do dołu.
Pyk. No jeszcze, jeszcze musisz. E!
Czekaj, podam ci rękę.
Poczekaj, jak zrobię tak i tak. Hmm.
Czekaj, wezmę cię za habety.
Wiesz co? Nie, ja sobie pójdę naokoło. Bo...
To musisz trochę ciuchcie podciągnąć.
Dobra, no.
Chyba żeby mieć bliżej do skoku.
No bo co, nie wierzysz we mnie?
No, no nie popisałeś się.
Ja ci udowodnię, że jestem w to jednak dobry. Swoją drogą, jestem pingwinem. Nie wiem, czy pokażę twarz. Nie pokażę. <laughs> Muszę bardzo szybko. Z... Musicie mi wierzyć na słowo. Jestem pingwinem, który ma czapkę złodzieja.
A to pingwin jest.
No to myślałeś, że co?
Ja myślałem, że jesteś rasistą.
Ej, ej.
No tak myślałem.
Sorry, YouTube Administration. <laughs> Czy jakoś tak. Nie no.
Dobra.
No tak, teraz trzeba się pozbyć takich wszystkich nawyków, jak na przykład dłubanie w nosie, prawda?
A, nie można już.
Już nie można. I też trzeba ubranym <laughs> nagrywać.
Ta.
Eh, no dobra, niedolot. Ten co tam kombinuje? Wziąłbyś jak człowiek pociągnął pociąg, a nie.
Nie, nie da się tak. A, tego nie można ciągnąć.
No, tak przypuszczałem.
Dobra. To robimy po twojemu.
Nie no, nie, nie jestem najlepszy w tą grę. To nie będzie moja ulubiona gra do nagrywania.
Czekaj, bo tu musisz ręce do góry. Op. O.
Aha, bo ręce do góry się bierze tak. Ok.
No.
Eee, panie.
I wtedy to życie.
Ja już teraz umiem więcej niż przed chwilą.
Dobra.
<laughs> Już na wszelki z rękami do góry wskoczyłem.
Hm.
Dobra.
Dobra, póki co to i idzie. Kolejny poziom.
Łatwa ta gierka. Jak dla dzieciaczków. Czyli dla nas.
Tak.
Siu. O, ładowanie. Na początku myślałem w ogóle, że no dobra, chyba wiem, co trzeba zrobić.
Okej. No, idzie się domyśleć.
Patrz to, pyk, do góry skrzyneczku i pyk. Ha! Co ty robisz? <laughs> Dajesz, Daniel. I raz. Ja tobie liczę. I dwa. I trzy. I cztery. O! Ty, ale ty <laughs> opuść się. Okej. Pierwszy.
Dobra.
Nie no, teraz to zrobili trudność, <laughs> położyli ją wyżej.
O, no, żeś położył.
No, żeś się popisał, wpadłeś na świetny pomysł. A, zobacz!
O, windy tutaj są nawet, patrz to. Ale kliknąłbyś przycisk, żeby zjechało.
A.
Dzięki.
Dobra.
Super jesteś. O. <laughs> Czekaj. To w tą muszę. O. Mogę to wcisnąć tym? Nie mogę. No to jest...
Podaj mi bekę. <laughs> Nie wywalił.
No bo mnie irytujesz. Nie mogę guzika wcisnąć. Nie! Dobra, złap się i do góry. I do góry. I do góry.
Dobra, to ja wezmę tą beczkę, a ty ratuj życie.
Dobra, ja sobie pójdę po prostu.
Idę dalej.
Ja też, ja też. Ale powiem ci, że nie po koleżeńsku się zachowujesz.
O.
Ba, powiem więcej. Jesteś cham, nie kolega.
No.
Cham.
Tak?
Mhm.
Aż tak?
Mhm. Znaczy...
To wcisnę ci guzik.
Nie, nie, nie rób.
No to wejdź najpierw, to wcisnę.
Yy, tak, tak się będzie nazywał odcinek w ogóle. Cham, nie kolega.
Tak? Tak będzie?
Mhm. Tak będzie. No ty jesteś taki cham, nie kolega.
O. A ja ci chciałem...
A, a ja ci dałem.
Yy, ta. A ja ci chciałem przesunąć to, żebyś mógł doskoczyć, ale teraz to ja nie wiem.
No, stój! I czemu? I czemu?
Nie, nie zdążyłem. Dobra, ja to przeniosę.
No ty chyba lepiej tym operujesz. Jakoś ty jesteś bardziej ogarnięty. Klikam, klikam.
Ale ty musisz na dół, bo ty musisz mnie przewieźć na tym, tym, tym pociągu.
A. Kurde, chciałem ciebie zrzucić. Dobra, dobra. Zapraszam. Linie kolejowe Filip Company i czasem my ty.
Dobra.
Eee! Ciężki jesteś ty.
No bo to beczka tyle waży.
No tak, na pewno. To przyznaj się, że w boczki ci poszło.
Poszło.
Chodź, zapraszam tutaj na dół do mnie. Już jesteś? Patrz, klikam.
Dobra.
Nie, dobra, zdążyłeś. Ty kurde, za dobrze tą grę ogarniasz. Nie podoba mi się to. Patrz, pierwszy. Ha!
O nie. Ale to już kolejny poziom?
Uuu.
Jak już... O, no to się skończyło.
Te poziomy idą jak złe. Myślisz, że nie można spaść do tej wodziczki? A nie, to po prostu trzeba parkura używać. <laughs>
<laughs>
Ty najgorszy człowieku, ty.
Dobrze.
A żeby ci się noga złamała, o, tak ci powiem.
Tak?
Mhm. Ty, tutaj można trzymać spację. Ale akcja. Ale nie rób tego. Ty.
Dobra. No tu trzeba skakać.
Ej, ty...
Te, te.
A, tutaj można było sobie oszukać. Ale... Nie przemyśleli tego. Czekaj, tak, pyk. Eh. Czekaj.
Nie.
Do góry rączki i pyk. Aha, bo ty chciałeś tak na skróty pójść.
Jak na skróty? Normalnie poszedłem. Tak jak prowadziło.
Dobra, i teraz tak, to bym puścił. Czekaj. Czekaj, teraz robię.
A, o to ci chodzi z tym oszukaniem.
Tak, no tutaj można było sobie skrócić po prostu.
Tu. Nie no, oni chyba po prostu tak ustawili, jakbyś spadł, to żebyś nie musiał pół mapy przebiegać.
Ale to w takim razie byłoby bez sensu ustawiać to tam wejście, podeścik. W sensie, no pewnie taki to miało zamysł, natomiast trochę głupota.
No i tam.
Ej no.
Ty, idę jak zły.
No jak ty to? <laughs> Nie mów, że ja będę musiał jak najgorszy.
No mówię ci, rączki do, <laughs> rączki do góry, a później po prostu myszkę do dołu bierzesz.
A jak ty robisz tak? Bo jak jestem w pół ścianki, to jestem w stanie się podnieść?
Mm, No chyba nie.
A, nie jestem w stanie.
Musisz tak przy krawędzi bliżej się złapać, żeby siebie wrzucić przy tym.
Mhm, no to je. Jeszcze raz. No to tutaj chyba będzie dwie godziny później, <laughs> bo inaczej...
A, dobra, ja już zrobiłem.
O, fajnie, fajnie.
To czekam na ciebie.
A ty możesz tam zeskoczyć gdzieś na dół?
Poczekaj. Nie, dalej, szy-, dalej jest parkour.
O kurde, a jest cięższy.
Mm, nie, chyba coś takiego jak ten. Dobra, ja patrzę na ciebie.
Weź, bo się będę stresować.
Nie, widzę cię.
Widzisz mnie? E.
Tak.
I raz. I dwa. Ja mam, mam wrażenie, że robię głupie miny, nie? <laughs>
Hmm.
Tak to jest.
No ale ja też się tak nad tym zastanawiam, tak.
No. Najwyżej, najwyżej zbluruję twoją twarz, znaczy swoją twarz, napiszę, że o, kamera się wykrzaczyła w połowie.
Niekomfortowo.
<laughs> A twoją zostawię i tak.
Tak. O, dobra, no i w porządku jest.
I jeszcze wrzutkę zrobię, jak dubałeś w nosie przed nagraniem.
O, dobra.
Co prawda tego, jak zakładałeś spodnie, już sobie odpuszczę, ale dłubanie zostawię.
Wiesz co, taki jesteś kolega.
A no.
To masz.
<laughs> Ej, stój! Nie rób or.
E, e, czekaj, bo mi się ręka zablokowała.
A ja to... Ja ci jeszcze zmiażdżę. Dawaj.
O, dobra.
Aha. Myślałem, że mogę ci kuku zrobić.
Ty, jest problem.
No. No nie. <laughs>
Ale chyba, chyba wiem. A! Dobra, już nie ma problemu.
Nie ma problemu. Już kilometr przeszedłem w tej grze.
Tak.
Jak to ty to mierzysz?
<laughs> No, kroki. Od początku gry liczę kroki.
Aha. A, jest sto metrów.
Ty sto metrów przeszedłeś?
No.
<laughs> Też liczysz kroki, czy co?
Nie, właśnie dostałem osiągnięcie.
A, okej. Czyli to tylko ja jestem taki. No to śmieszne.
Ło, ło.
Ty non stop skaczesz.
Dobra.
Okej. Dobra, no nie jest taka ciężka ta gra. Ale prosta też nie jest.
No nie.
Przynajmniej dla mnie. No, ty sobie radzisz z nią ewidentnie lepiej. Aha. <laughs>
Bo spadła ta kłoda.
Mhm. Proszę, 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 proszę. A! <laughs>
Dobra, jest.
A gdzie jesteś?
I teraz... Ty, gdzieś ty polazł?
No tam.
Ale oszukany.
A co ja z tym mogę zrobić?
Jak się nastarał.
Nic nie mogę zrobić. No ja mogę tylko tak patrz. Jechać, jadę, jadę, jadę. Okej, chyba że...
Czekaj.
No nie.
Ty, bo ty w drugą stronę powinieneś jechać.
Że ciągnąć to powinienem?
No. Ty to zrzuciłeś.
<laughs> O nie. Nie.
Ale ty bambus jesteś.
Daniel, mówię ci, że nie jest tak jak mówisz. Gwarantuję ci. O, stój, poczekaj. Weź ty wejdź. Tak podciągnij się, a ja się podciągnę na tobie.
Czekaj, bo to...
Czekaj.
A?
Pyk. No i podciągnij się. Hmm. <laughs>
Co tu się dzieje?
Puść mnie! Puść! Daniel, coś, coś, coś tu się zepsuło. Aha, nie powinienem w ogóle tutaj być, wiesz? Hmm.
Czekaj. Zaraz to rozkminimy. Ale no z jakiegoś powodu można wejść tam na drugą stronę.
Z jakiegoś tak.
A może teraz jak zrzuciłeś ten pociąg, to ja będę mógł na niego wskoczyć.
No na pewno, dobra, nieważne.
Haha, dobra.
<laughs>
To unoś tam. Wskakujemy.
A jak ty zrobiłeś to, że to A? Okej. No co ty robisz?
No nie wskoczyłem.
Aha, ja myślałem... <laughs> Człowiek pełen nadziei.
A, za ciężcy jesteśmy, pojedynczo trzeba.
<laughs> Ja widziałem, jak ty być...
<laughs> Nie za ciężcy jesteśmy. Trzeba pojedynczo. Masz, wskakuj pierwszy.
Stój tu. Ty wyglądasz na grubszego, więc czekasz tutaj. Ui! Ty, problemito jest.
Dobra, rozpędzam się, rozpędzam.
Eh. Właś! No, pomóż! Help! Złap mnie za głowę. Jak ty chodzisz, jak gbur. Trzymasz mnie?
No, puść się.
O, dzięki. <laughs> O, jak cię za fraki złapałem.
Spoko. Dobrze.
No dawaj, dawaj.
Współpraca. O.
Musisz... Niestety, ale musisz za naszą dwójkę robić wszystko. Dobra.
Dobra.
Idź pierwszy, ja najwyżej skoczę na ciebie.
Filip. Nie, za rączkę.
Za rączkę?
Nie, dobra, bo spadniemy.
No, to polecimy jak...
Skakuj pierwszy.
Dobra. Pyk. Pyk. Nie, no jak profesor. Tak możesz na mnie mówić od dziś. Teraz <laughs> powinienem się wykrzeczyć w najprostszym momencie.
Aha. Y, jest problem.
Jesteś? Jesteś, dobra.
Jest problem.
Pomógł. Za, za czerep ci złapać?
Ta.
Nie mów, że spadłeś.
Nie, jeszcze nie.
Czekaj.
Ale, ale jestem w takim miejscu, że nie wiem, czy dasz radę.
Gdzie ty? Oho.
O tutaj.
Czekaj. Czekaj. No bądź tak wyciągnięty do góry.
Czekaj, ręka mi spadła. O. O, łap mnie za łapanie.
Czekaj. Czekaj. Złapałem cię? Bo ja nie, nie widzę.
Nie?
O, poczekaj. Jedną ręką spróbuję ciebie złapać.
Nie jeszcze. O!
Mam cię?
Ej.
O, o. <laughs> Poczekaj.
No prawie.
Czekaj. A. Ej, trzymam cię za... Nie, trzymam za krawędź.
Nie, to, to ten.
Poczekaj, to muszę zrobić tak, jeszcze raz. Spróbować cię za główkę. O, poczekaj, tak za pupkę. I do góry. A... <laughs> O nie.
Poczekaj, puszczam.
<laughs> Co ty, kurde, jak ty wisisz?
Puść mnie.
<laughs> Nie no właśnie.
Dobra, puść mnie. Ja se dojdę tu.
O,
Ojeju.
ale śmiechawa.
Ty ten, co mnie za gacie chwycił.
No, poczułem się jak w podstawówce podczas majtkowania czy coś tam.
A.
Nie no, jesteś za ciężki, gościu.
Ty, no, ale dało mi, dałem radę za pierwszym razem.
No za drugim już nie dałeś, no <laughs> bardzo mi przykro.
Czekaj.
No i lecisz. No tobie kibicuję. Uch, ale poszedł. Ja cię tu poasekuruję jak coś, to się mnie łap. Jedną ręką się trzymam.
Mhm.
Ja tutaj na pewno wrócę wtedy. A drugą jestem w stanie cię złapać. Albo ty się mnie złap ewentualnie. <laughs> I do góry! <laughs> Nie wiem, czy tobie pomogłem, czy nie, ale wyglądało, jakbym trochę tobie pomógł.
Dobra. Dobra, można powiedzieć, że pomogłeś.
Nie, no tam bez problemu było, nie?
Ta.
Się zmontuję tak, żeby było, <laughs> że za pierwszy.
Nam prawie ta przeszkoda zajęła tyle, co, co wcześniej filmik.
Proszę, proszę.
A, bo to do środka, to trudniej.
Na zewnątrz nawet.
A, no tak.
O, chodź obejrzymy coś. Dobra, dawaj wynosimy.
No to.
W końcu wyglądam jak złodziejaszek. <laughs> Chodź, bierzemy to ze sobą. No. Dobra, to se...
Ty! O, ale nie dam rady tego wynieść.
<laughs> Za bramę raz.
Chyba. Poczekaj.
Dobra, idę.
O, udało mi się prawie.
O, o.
O nie, za ciężki jest ten telewizor. Co się stało?
A, i to...
A, przeszliśmy dalej, okej.
<laughs> Czy ty spadłeś na materac, czy nie?
Nie, ja spadłem obok.
Ty. O.
Czekaj, muszę tego spróbować, bo nie byłbym sobą.
Nie bij mnie.
<chuckles>
<laughs> Świetnie ci poszło. Czekaj. No i proszę.
O!
Łatwiutko. O, a ja muszę spróbować tego, bo też nie byłbym sobą. Jak się to odpala? A, bo tą gaśnicą trzeba po prostu tą szybę. Przesuń się.
Ty! Jak mur zepsułem.
Czekaj. No, <laughs> weź, bo ci gaśnicą dojadę. Łupiu. Nie no, myślałem, że to lepiej pójdzie. O, o, o.
O, dobra już. Poradziłeś sobie.
Mhm.
E, dobra, ja tu chyba zostaję, ty nie wiem, się złap tego. A nie, możemy przejść.
A weź, weź mnie tam do przodu daj. Możesz?
Troszkę.
Czy, a nie, to jest krawędź, dobra, to nieważne. Możesz mnie ewentualnie chyba do tamtego pomieszczenia wrzucić.
Tak?
No chyba tak. Czekaj. Pyk. No i dawaj, dajesz do boku.
Okej.
Jeszcze szybko podciągnę. Jeszcze. Dobra. Ja nic nie widzę, więc musisz mi mówić, czy jestem obok, czy nie. Hmm.
No.
Pewnie mógłbym. Kurde. Jakbym był tylko jakoś... Aha, dobra, nieważne. We... Cofnij się tym... Dobra, to ja to zrobię.
Ty, ale bo nam tu pokazuje, żebyśmy poszli.
No, ale coś w tym pokoju musi być. Po coś on jest.
Zapisywanie.
Patrz. Robimy tak. Wejdź na te po tych materacach. Na to, to, to bujane.
Dobra. Ty! No ale nie zrzucaj mi tych materacy.
Dobra, no tyle ci sta... Sta... <laughs> Co ty robisz?
Ty od nich się odbijasz od razu.
Aha, to musisz tak delikatnie po nich wejść. O właśnie. Poszedł. Uważaj, to ci trochę przesunę może w twoją.
Bo- Przestań mnie bić tym wielkim żółtym.
Już przestań, że nie lubisz. O, <laughs> stópką próbuję.
Ech.
<laughs> O.
No.
No, dobra, już cię... W...
No dobra, zostaw, już tyle wystarczy.
I pa, na pełnej. I... Jazdunia! A, dawaj! O.
Dobra, oła.
O jest. Nie wyglądało to dobrze. No to, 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 to tak nie działa. Ty patrz, to podciąga się aż szyją.
Okej.
Jestem ciekaw, czy istnieje jakiś taki ruch, żeby tak, wiesz, się wybić, tak łapiesz się, szybko w dół i łapiesz się z powrotem.
Nie wiem. Ja myślę, że nie powinniśmy tam wchodzić.
Ja myślę, że możemy tam wejść, tam jest coś fajnego, ale nie potrafimy. Jeżeli, jeżeli chcecie, żebyśmy tam weszli, to być może w następnym odcinku to zrobimy.
O.
Aleluja! <laughs> O, już spadł na łeb.
No to.
Ja ci pomogę, poczekaj. No teraz rozhuśtałem. <laughs> Czekaj. Tą i w tą. Dajesz, łapiesz. Trzymasz?
No.
Dobra, teraz w drugą mańkę. Jestem ciekaw, gdzie to umiotnę. Ten chodzi sobie w ogóle po ziemi. I co?
Oła.
O.
<laughs>
<laughs> Jak go przeorał po ziemi. No i po co ja to mogę tutaj zrobić niby? Czy to było dla jakiejś ciamajdy, która nie była w stanie przeskoczyć?
Nie wiem.
Ja tam nie chcę nic Daniel mówić, ale to ty nie byłeś w stanie przeskoczyć. Pś.
No bo żeś mnie rozbujał.
Mhm.
Dobra, chodź na pięterko.
Idę. A co chcesz ode mnie na pięterku?
No, przydałoby się powoli kończyć odcinek.
Tak? A ile to już?
dwadzieścia trzy minuty.
Łe, to długi taki.
No.
Znaczy jak na nasze standardy.
Tak.
Mm, no dobra, trzeba będzie kończyć. To myślę, że dojdziemy do końca tego, tej mapy.
Dobra.
Co to za śmietnik?
Pytasz się tego śmietnika, ja cię zrzucam z dachu i to jest, to będzie koniec.
Tak? Dobra, to poczekaj.
Tak, ale musisz, musisz się pożegnać w międzyczasie, zanim uderzysz o ziemię. To musi być szybkie pożegnanie.
Szybkie pożegnanie. To poczekaj. Ach. Poczekaj, bo to chyba można śmietnik otworzyć w ogóle. Spróbuj go otworzyć.
Okej.
Czekaj, pyk, pyk. O, o, żeby, żeby <laughs> w drugą stronę nie zrzucił.
Ty, ty, ty. Poczekaj.
Dobra. <clears throat> Więc to będzie bardzo szybkie pożegnanie. Dawaj, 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 dawaj. Jesteś gotów?
No.
Dobra, ja muszę sobie w głowie wszystko ułożyć.
Dobra.
<laughs> yy, no dobra, powiedzmy, że jestem gotowy.
Dobra. Trzy, cztery.
A gdzie ty mnie... Stój! Nie!
Co?
Do tej dziury mnie zrzuć, która jest na samym środku chyba właśnie do tego.
Tak?
No chyba tak, no zobacz.
Ja myślałem, że cię mam do dźwigu zrzucać.
Nie, no co ty.
Poczekaj sekundę. Naprawię. <laughs> O, możesz wejść do środka. A, nie możesz.
No, pan się nie martwi. No takie, takie fajne miało być zakończenie i co żeś zrobił?
Poczekaj, ja to naprawię.
To czekaj. No, dobra, czekaj. Nie, no panie, tego się nie naprawi, tego nie wyklepiesz. O, chyba że, o właśnie, no, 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 tak, tak jak, tak jak ty, patrz. Nie. O, dobra.
Dobra, dawaj to trochę w moją, żeby nam się
Dobra.
nie wyleciało. O!
No, o, o, żeśmy dali, ty, poczekaj. Dobra, trochę tutaj w tą pójdźmy. Czyli co Filip i Daniel robią, <laughs> żeby zakończyć? Co ty robisz? Ten co banią to...
Próbuję złapać. O!
O, o, poczekaj, trzymaj, trzymaj, trzymaj. Eee, I w dół, w dół, w dół, w dół. Dobra. Mamy to.
Dobrze jest. Jeszcze otwarty.
Jezu. Dobra. To ja tam skoczę, co?
No.
Tylko ty też bądź przy...
Dobra.
<laughs> Tylko ty też bądź przygotowany na zakończenie odcinka.
Dobra. Trzy, cztery.
Dobra. Y... Cześć, cześć, wpadnijcie do opisu, zostawcie lajka, suba, komentarz. Cześć, ja byłem Filip, a ze mną był?
Daniel!
Tak.
O, <chuckles>
O. <laughs>